Cześć Doda, miło cię widzieć.
Cześć, dzień dobry.
Na samym początku wielkie gratulacje, twój preorder tak się sprzedaje, że aż zabrakło. Jak ty się czujesz jako artystka, która jest tyle lat na scenie z takim sukcesem? Bo no nie każdemu to się zdarza.
No, powiem ci, że jest to dla mnie ogromne zaskoczenie. Jest mi bardzo, nie powiem, że miło, bo to może nie jest takie uczucie, tylko mi jest tak ciepło na sercu. I jestem taka, wiesz, taka, taka totalnie, naprawdę tym zaskoczona, no bo wiesz, dziesięć lat nie wydawałam swojej płyty i nie wydawałam jej bynajmniej po to, żeby była na pierwszym miejscu, czy, czy robiła jakieś nie wiadomo jakie osiągi y, y, sprzedażowe.
Mhm.
I nagle jak to się dzieje, to sobie myślisz, o fajnie, że, że, że się udało.
Jaki etap zamykasz, a jaki otwierasz tą płytą?
Wiesz co, no na pewno zamykam etap ym, psychicznych różnych swoich e, upadków i, e, i takiego piekła, przez które przeszłam.
Mhm. A otwierasz?
No, otwieram niebo, w którym zatańczę z aniołami. <laughs> Nie, no, otwieram przede wszystkim...
Dobra.
E, ciężko mi tłumaczyć, wytłumaczyć to ludziom, którzy nie przeszli takiej, wiesz, traumatycznej drogi, którą ja przeszłam, po prostu będą pewnie teraz przewijać te takie pierdolety, o których nie chce im się słuchać, bo może mają fajną imprezę i po prostu chcą posłuchać o czymś zabawnym i fajnym, jak zwykle. A, a no jakby nie, nie będę ukrywać, że moje ostatnie lata były straszne, więc postanowiłam to upleść w teksty piosenek i po prostu podzielić się jak kartkami z pamiętnika w tym, w tej płycie. Więc jak pytasz się, co, co zamykam, no to właśnie to, te, ten pamiętnik.
Mhm. Okej, dobra. Twoja mama jest dla mnie super recenzentem. Czy ona już słyszała płytę? Co o niej powiedziała, jeżeli tak?
Nie, moja mama nie słyszała płyty.
Wow.
Dzisiaj dostałam e, pierwszy jakby, pierwszą sztukę do rąk własnych. Nie wysyłałam jej oczywiście żadnych plików wcześniej też. Chcę, żeby dla wszystkich to była ogromna niespodzianka. No, być może dlatego, że są tak bardzo y, te teksty niektóre poruszające, że jakoś tak mi się, jakoś tak nie czułam tego, żeby to wysyłać przed premierą.
Dla mnie wielką niespodzianką jest to, że udało się wymyślić super nazwę. Już nie wracajmy do starej historii. Jak to się w ogóle czyta? Jak to się wymawia prawidłowo?
Aquaria?
Akwari- Aquaria.
Aquaria.
Mała szkółka. Aquaria. A co to znaczy?
Aquaria. Y, no to co to znaczy dla mnie? No bo nie ma takiej nazwy, więc mm, Aquaria jest nazwą, która jest wytłumaczona w książeczce mojej płyty, <laughs> więc nie chcę spoilerować.
Mhm.
Jest dokładnie wytłumaczone, dlaczego tak nazwałam płytę, co z tego wynika. Bardzo dużo ma z tym wspólnego żywioł wody, mm, który w metaforyczny sposób pomógł mi zrozumieć wiele kwestii i podnieść się z kolan. No.
W ostatnim odcinku swojego show robiłaś rytuały e, kadzidłami nad Melodia Ta, nad tytułem.
No, tak.
Czy tutaj nad akwarium też były jakieś takie sytuacje, że okadzałaś albo coś tam robiłaś?
Nie, ale wyśli- nazwa jest zg- bardzo zgodna z moją numerologią i suma spółgłosek i samogłosek nie jest przypadkowa. E, mm, ale nie było łatwo e, zrobić to samo co z wcześniejszym tytułem i jednocześnie zachowując ten żywioł wody, na którym mi bardzo zależało, tak jak z wcześniejszym tytułem, no ale udało się.